Proszę Państwa, kiedy tak sobie jeżdżę rowerem, to właściwie nie mam żadnych słuchawek włączonych do ucha, włożonych do ucha. Po prostu żal mi, szkoda mi tych dźwięków naturalnych, które są wokół mnie. Dźwięku śpiewu ptaków, szumu wiatru, szumu liści. Dlatego też nie korzystam ze słuchawek. Ale rozmyślam. Te rozmyślania są różne, czasami o sprawach ważnych, czasami o mniej ważnych. Choć ostatnio są rozmyślania o coraz ważniejszych sprawach, ponieważ tych sprawach, które dotyczą nas wszystkich. Dotyczą Polski, dotyczą krajów innych w Europie, na świecie. I postanowiłem w pewnym momencie, że chyba spróbuję te moje luźne refleksje, luźne rozważania jakoś tak w formie filmowej przekazać na moim kanale na YouTubie. Nazwałem ten cały cykl, bo <laughs> tak to chyba będzie wyglądało, że to będzie jakiś cykl, rowerowo, rowerowo-informacyjna Odyseja. Rowerowo-informacyjna Odyseja. Zapraszam Państwa do tego, żebyście zechcieli po, poświęcić trochę czasu, posłuchać tego, co mówię. Ja nie przekonuję nikogo do niczego, nie namawiam, żebyście wierzyli tym, nie wierzyli tamtym albo coś jeszcze. Nie, nic z tych rzeczy, po prostu mówię o tym, co, o tej mojej drodze, którą sam przeszedłem, mianowicie o, o to, że szukałem informacji, że doszedłem do pewnych wniosków, że warto dochodzić do pewnych wniosków, bo często się okazuje, że w zasadzie zawsze się okazuje, że aby zrozumieć to, co się dzieje w Polsce, to warto sięgnąć do informacji w innym kraju. Ja sięgam, ja korzystam z informacji różnych dziennikarzy i o tym chciałbym Państwu mówić. W tych, pod tymi materiałami będę zamieszczał linki, do których Państwo będziecie mogli sięgnąć, sprawdzić, zweryfikować i tak dalej, i tak dalej. Powtarzam raz jeszcze, warto wiedzieć pewne rzeczy, ponieważ to, że czegoś nie wiemy o czymś, to nie oznacza wcale, że tego nie ma. A tak jak mówił Horacy, odważ się być mądrym. Zapraszam Państwa. Byli oficerowie wojska, byli oficerowie wywiadów amerykańskich. To nie jest tak, że sobie ktoś to wymyślił. Właścicielem państwa amerykańskiego, jak to tłumacz, translator tłumaczy, są sponsorzy. Ci, którzy mają kasę.
Tak nawiasem mówiąc, pewnie Państwo też tego nie słyszeliście, ale w Stanach Zjednoczonych od pewnego czasu jest afera, aferka, nie wiem jak to nazwać, dlatego że sprawa moim zdaniem jest poważna, ale skorumpowany system, bo system skorumpowany, ten, który jest tam, to my jesteśmy, że tak powiem, odwzorowani tutaj u nas. U nas jest to samo i w wielu krajach europejskich jest to samo. A chodzi o to, że pan prezydent Biden, kiedy był wiceprezydentem jeszcze, to prowadził wyjątkową działalność, rozbudowaną działalność łapówkarską. Miliardy dolarów mu tam zarzucają, że nakradli. Używał fałszywych nazwisk do korespondencji z tym związanej. Podstawiał swojego syna, tego Huntera Bidena, który w firmie tej ukraińskiej Burisma pracował, pracuje dalej, tak nawiasem mówiąc, z panem Aleksandrem Kwaśniewskim, który jest wybitnym specjalistą od Burismy, czyli tych handlu materiałami op- opałowymi, nie wiem czy to, bo to gaz chyba, ropa. No i tam się okazało, że przez wiele lat, mówię o Stanach Zjednoczonych, że tam administracja to wyciszała przez parę lat, a w tej chwili to wróciło. Okazuje się, że tak zwani sygnaliści, tak nawiasem mówiąc, u nas też niby była ta ustawa, czy ona ciągle obowiązuje sygnalistów, tylko nikt tego na serio nie traktuje z, z tak zwanych władz. Otóż ci sygnaliści to wszystko wywlekli, trafiło to do kongresu, przekazali dokumenty. No i gdyby to było <laughs> państwo demokratyczne, które ciągle powtarza, że ona walczy, oni walczą o demokrację w innych krajach, ale u siebie tego nie ma, to pan Biden powinien już dawno nie być prezydentem. A się okazuje, że mimo że ma demencję, to nadal ciągle się mówi, że on będzie startował na następną kadencję. Ale to nie nasza sprawa, choć skutki są dla nas. Sprawa nie nasza, nie my wybieramy, ale skutki są dla nas. No ale skoro się zgodziliśmy być państwem wasalnym, to mamy takie konsekwencje tego wszystkiego. I proszę Państwa, to wszystko, co Państwu powiedziałem, to tak jak mówię, mogę to powiedzieć na kanale. Zakładam, że mogę, że YouTube nie wytnie mi, że to jest niezgodne z czymś tam, ale ważne jest to, żeby ludzie po prostu to, z tym się zapoznawali. Bo jeżeli nie będzie świadomości, to niestety będziemy jak stado baranów, którzy po prostu oddadzą wszystko, co mają, właśnie, <laughs> włącznie z własnym życiem, dla obrony interesów cudzych.
Nie wiem, ci Państwo, którzy pamiętacie wojnę w Iraku, pamiętacie Państwo? To był rządy S L D wtedy w Polsce. Chyba rządy S L D, ile pamiętam, ale chyba tak S L D. Jak to się pchaliśmy, żeby do tego Iraku wysłać kontyngent, bo my tu demokracja, bo broń biologiczna. I cóż się okazało? Żadnej bio- broni biologicznej nie było. Chodziło o korzyści dla Amerykanów. Rozwalono Irak. No ale tak jak mówię, strefy zapalne we wszystkich zakątkach świata są korzystne dla Wall Street. Jak mówią dziennikarze amerykańscy i nie tylko amerykańscy, mówię o tych myślących, niezależnych dziennikarzach, to proszę Państwa, nawet Hamas, ten, z którym w tej chwili w Izraelu Izrael walczy z Hamasem, to też był Hamas finansowany przez Stany Zjednoczone i uwaga, i przez Izrael również. Tak, tak, to są oficjalne dokumenty. Także czasami nam się wydaje, że coś wiemy, ale to, co wiemy, to jest tylko zasłona dymna. W tym bagienku, w tym szambie, światowym szambie politycznym dzieją się rzeczy, o których nam się nigdy w życiu nie śniło. Mnie też. Byli oficerowie wojska, byli oficerowie wywiadów amerykańskich. To nie jest, nie chcą wymitować.